Zamosc. Miasto leżące w południowo-wschodniej Polsce. Kresy Wschodnie. Dziś czas płynie tu nieśpiesznie, leniwie. Roztocze kusi ciszą i spokojem. O czym myśleli Niemcy, kiedy przybyli tutaj w czasie drugiej wojny światowej? Dlaczego wybrali właśnie te tereny na całkowitą akcję wysiedleńczą? Przespacerujemy się dziś na rotundę, która w okresie drugiej wojny światowej funkcjonowała jako więzienie, obóz przejściowy i miejsce kaźni. A potem odwiedzimy Potoczek, wioskę położoną około dwudziestu pięciu kilometrów od Zamościa. Tam porozmawiamy z kilkorgiem naocznych świadków tamtych czasów. Rotunda w czasie wojny spełniała rolę więzienia śledczego zamojskiej placówki Gestapo, założonego tego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, a zlikwidowanego dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Odsunięta od miasta, z potężnymi murami, położona blisko dworca kolejowego, doskonale nadawała się do adoptowania na miejsce egzekucji Polaków, Żydów i jeńców radzieckich. Pacyfikacja przeprowadzona w czasie drugiej wojny światowej na terenie Zamościa i jego okolic przybrała najostrzejszą formę z wszystkich pacyfikacji przeprowadzonych przez nazistów w tym okresie. Hitler uważał, że występowanie mniejszości narodowych w państwach ościennych stanowi główne źródło konfliktów. W ich rozwiązaniu miały pomóc właśnie przesiedlenia. To o tym była jego mowa w Reichstagu szóstego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Wschód Europy miał być nowym rolnym obszarem dla Rzeszy. Dobry wieczór, babciu.
Dobry wieczór.
Dziękujemy babci bardzo za, za zgodę na wywiad. Tutaj, że nam babcia tak pokazała Potoczek i zmobilizowała sąsiadów też do opowieści.
A ja się też bardzo cieszę, że żeście odwiedzili mnie.
Dobrze. I chcieliśmy się zapytać, czy <laughs> babcia pamięta, jak się dowiedziała o wojnie? To babcia jeszcze była bardzo malutka, prawda? Bo to dziesięć lat wtedy miała, w trzydziestym dziewiątym.
No nie taka malutka, znaczy myśmy się bardzo bali, bo to już, już, już ta akcja od razu ruszyła, jak, jak już te Niemcy nachodzili.
Czyli tak po kilku miesiącach już tu dotarli.
Wojna. Tak.
Babciu, to proszę jeszcze powiedzieć tutaj o tych Niemcach, którzy mieszkali.
Chciałam właśnie powiedzieć, że jak myśmy byli na Mucówce, szliśmy do kościoła z moją mamą i, i obserwowaliśmy ludzi tych za drutamiśmy widzieli, tylko kawałek było do nich.
I to było w Zamościu, tak?
W Zamościu.
Do tego obozu przejściowego do Zamościa byli zabrani.
Tak.
Mhm.
I w Zamościu on się podał za pszczelarza, bo u nas było pełno pszczół.
Mhm.
Bo to siostra wyszła za takiego pszczelarza.
Siostra czyja?
Rywinka, siostra moja.
Mhm. I stąd było tyle tych uli.
I tu było, to były, to, to były pszczoły. I, I on się podał za pszczelarza, a tu nie było ludzi, komu służyć. Oni z Lublina go wypuścili, mojego tatę.
Mhm. Czyli tam był w Lublinie, w Zamościu.
Bo im, bo im, no, bo, bo oni ich wywieźli później do Lublina.
Aha, później wywieźli, dobrze.
No.
Czyli pozwolili mu tu wrócić później, tak? Z uwagi na ten zawód.
Pozwolili wrócić. Bardzo, bardzo dużo po, pozgłaszali się. Kto uciekł, to później się zgłaszali ludzie dziewiątego lipca.
Mhm.
Przecież jak, jak nas wysiedlił o trzeciej godzinie, siostra ta Ludka, co jeszcze żyje, wyjechała z końmi, bo już tata nie było jeszcze, i, i jechała na Mucówkę, no, tam gdzie, gdzie mówiłam ci, że tam za dziesięć kilometrów za Zamościem.
Mhm.
I wyjechała na górę, trzecia godzina do dnia. I zobaczyła, że na szosie, jak w Krasnobrodu, pełno auto, samochodów z wojskiem, już te Niemcy wysypywali się i szli jedne, tak od Riviero, jedne tędy, drugie tędy i, i do, aż pod Suchą Wolę tam już, żeby, żeby ze wsi nikt nie uciekł.
Nikt nie uciekł, tak? Tak chcieli otoczyć.
Tak, i tak otoczyli, a dopiero reszta w, w środek i zabierali ludzi, wysiedlali z tych co.
Mhm.
Jak, jak myśmy szli do, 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 tam do szosa, a Niemiec tam chodzą Niemcy, nie, i pilnują ludzi, żeby tam nikt nie, te, nie, nie podszedł. A ten, i ten takiego głupiego Niemca napadło. I pyta się mama takiego, takiego mówi, a co te ludzie tam robią? A on mówi, pani nic nie wie, pani dobrze pewnie tu męża ma. Nie, mówi, ja idę, bo nie miała nic, tylko torebkę. Naprawdę do kościołaśmy szli, bo to od Muzułki było trzy kilometry z Łabuń, do Łabuń. Do Zamościaśmy szli wtedy do kościoła. I ten Niemiec, a bo wie pani, bo mężowie zabrane, a teraz będzie, żeby nie zrobili wojny, jakiejś rewolucji. A teraz same rodziny to już i tak pójdą. I ten Niemiec tak mamie, tak, tak się zwierzył, co, co, jakie plany. Jak mama przyjechała, już nas wszystkich wytransportowała ze wsi, bo to nie, on nie powiedział kiedy, zresztą mama go się nie pytała kiedy.
Mhm.
Tylko że będą wysiedlone, a dlatego chłopów zabrali, żeby nie podnieśli jakiegoś, jakiejś rewolucji.
I gdzie się babcia ukrywała tej nocy, oni przyjechali tymi wszystkimi samochodami?
A, a, a ja to był w Adamowie byli takie y, folwarki, folwark.
Folwark.
I znajomi byli ludzie tam. A u nas było dwoje dzieci, Rysio i, i Jerzyk Modryńca, nie? Tu te, te dzieci ze mną. Do tych ludzi ja chodziłam nocować. Bo wiedzieliśmy, że oni w nocy, w nocy wysiedlają, w nocy przyjeżdżają.
Mhm. Aha, czyli tylko w nocy tam się chodziło do tego folwarku do Adamowa, tak?
I tylko spać chodziłam w nocy.
Mhm.
Chodziłam z tymi dziećmi, bo z małymi dziećmi do dnia nie uciekniesz.
Mhm.
I ten Niemiec jakby nigdy nic nie powiedział, że tu mają, mają wysiedlić, przywieźć tych ludzi do, do mężów, do Zamościa i wtedy do Niemiec pojadą na roboty. I już z nim wszystko się wygadał i my już, już tylko mnie wysyłali co wieczór. Ja długo chodziłam tam do Adamowa nocować, a rano przychodziłam. A wtedy już zaraz dali znać do dnia, że Potoczek wysiedlają.
Mhm.
I ja już nie pojechała. Dwa tygodnie nic nie widziałam. Kto, wyś, kto zabrany, kto kogo złapali.
Czyli babcia była w tym czasie cały czas na tym folwarku, w tym Adamowie.
Bo, tak, tak. A tu była bora i, studo, i stajnia, i przygrodzona ścianą. I przy tej ścianie była jeszcze jedna ściana i taka, taki schowek. I my tam wszystko mieli pochowane i, i tam mama się, to co, co, co pod ręką potrzeba.
Mhm. To, co najbardziej cenne, tak? Tam było.
I, i tam mama się schowała. Mama się została, bo to krowy ryczeli, krowy niedojone przecież. Ja ci bym zaśpiewała piosenkę. dziewiątego lipca rano, kiedy nas wysiedlano, żandarmowie przyjechali, wieś całą zabrali. Potem do szosy pognali. A Ukraińców z powrotem powracali i naprawdę ich powracali, te, nie, te, te ruskich, to nie było Ukraińcy, ale, ale niby wtedy ten, tak jak Ukraińcy. I ruskich, ale wywieźli ich tutaj do drugiej wsi i jednak ich później zabrali. A, a mama, a, a siostra to oborek zabrała i już pojechała końmi tymi. A mama już została, uciekła i, i tam przez ten, przez dach, jak co te takie drzwiczki byli, nie?
Mhm.
W tych dachu. I ona zaglądała i przy szparę widziała, co ten Niemiec poszedł do domu. Porozglądał się, to było otwierane wszystko. I, i coś tam poszwargotał, poszwargotał, poszedł, do, a jeszcze mama poszła do sąsiadki, do, tutaj do Strupkowej. I chodźcie, kumo, do mnie, ja się schowacie i przysiedzim tutaj. Mówi, zmieści się.
Mhm.
A ona mówi, a już chłop poszedł, no, to i ja już pójdę. I nie chciała.
Nie chciała. A pamięta babcia ten dzień, jak się wojna skończyła? W jakich okolicznościach się babcia dowiedziała o tym, że już koniec wojny?
To, że to cały świat mówił, że już po wojnie.
Przez radio?
To co ty?
Czy ktoś tu przybiegał? Jak to było?
No i radia, radia jeszcze wtedy chyba nie było.
To nie pamięta babcia, kto tu pierwszy przybiegł z wiadomością, że wojna skończona?
Ja nie pamiętam, tego nie pamiętam.
A jak babcia myśli, powinno cały czas tak jeszcze być więcej takich akcji upamiętniających drugą wojnę światową, że nie wiem, tam na przykład dzieci ze szkoły powinny być prowadzone na wszystkie cmentarze, powinno mi się opowiadać, czy właśnie już uważa babcia, że to będzie coraz bardziej tak uchodzić w niepamięć, tylko jakieś takie będą podstawowe fakty już.
To chyba jak, jak to pokolenie zginie, zniknie, to, to już pamięć zniknie.
Zniknie pamięć.
No w książkach zostanie.
A może powiedzmy, dobrze, dotąd. No to już później. Tak, oczywiście. Tak to było.
Ile miał pan lat, kiedy Niemcy wkroczyli na te tereny Zamościa i okolicy?
Bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Proszę nam poopowiadać.
No, urodziłem się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, prawda. W, w okresie już, kiedy wojna trwała od trzydziestego dziewiątego roku. Już rok, prawda, trwała wojna. Tak. Niemcy do, tu w nasze tereny przyszli gdzieś w miesiącu październiku trzydziestego dziewiątego roku. Nawet w, tutaj w terenach, w terenach leśnych był bój, prawda, pomiędzy Niemcami a polskimi wojskami i tutaj było bardzo dużo nabitych polskich żołnierzy.
Pod Krasnobrodem oczywiście. Mhm.
W związku z tym, że w, tutaj w miejscowości Potoczek był, była gmina przed wojną, tak samo po wojnie był, był to administracja niemiecki.
Mhm.
Ciągle tutaj była administracja niemiecka, była policja niemiecka i ciągle do tej gminy, prawda, przyjeżdżali Niemcy z Zamościa, z tych jednostek ich, ich zwierzchnich. W związku z nasi, nasi ludzie z Potoczka musieli ciągle się ukrywać, bo Niemcy, prawda, tutaj jadą. Ciągle uciekali z domów, w, w, gdzie kto mógł, a, na, a szczególnie w pola, prawda, chowali się w zbożach, w jakichś tam zagajnikach, kto tam są, prawda, na polu. I tak przetrwali do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Pacyfikacja na terenie Zamojszczyzny zaczęła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Zaczęła się od gminy Skierbieszów w powiecie zamojskim. A pacyfikacja w Potoczku y, miała miejsce dnia, to znaczy w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dopiero. I ludzi, ludzi, tyraliery Niemców, prawda, otoczyli wioskę i ludzie zegnali w jedno miejsce na początek wioski i segregowali ludzi.
Spory był ten odstęp czasowy.